Budżet obywatelski według zapowiedzi Paśnika miał być jednym z ważniejszych elementów samorządowego życia. To mieszkańcy mieli mieć głos decyzyjny. Po wyborach Paśnik wprost zapowiadał, że
Ja na pewno nie zgodzę się na to, żebym był pierwszą osobą, pierwszym burmistrzem, który wstrzyma realizację budżetu obywatelskiego. Na to nie ma zgody. Ja się nie zgadzam.
tymczasem to na wniosek Paśnika z budżetu w 2021 roku usunięto projekty, które wybrali obywatele. To także na jego wniosek zabezpieczono o połowę mniej środków niż za kadencji Janusza Bodziackiego. Do kolejnych działań Paśnik przystąpił w tym roku. Zgodnie z regulaminem, aby ocenić projekty, powoływane są dwa ciała. Pierwszym z nich jest Zespół do Spraw Budżetu Obywatelskiego, który powołuje wyłącznie burmistrz. Drugim podmiotem jest Komisja do Spraw Budżetu Obywatelskiego. Tak, to ta sama komisja, która w zeszłym roku skreśliła aż 4 projekty. Skandaliczne procedowanie owego ciała i szczególnie wypowiedzi przewodniczącej owej komisji Darii Jonaszko, która co innego twierdziła w prasie, a co odbiegało od zapisów protokołów, nie przysporzyło prestiżu owej komisji. Po jej obradach mieszkańcy Lubartowa nie poszli do urn i po raz pierwszy w historii w głosowaniu wzięło udział zbyt mało obywateli. Budżet obywatelski został wstrzymany. Być może część z mieszkańców być może uwierzyła, że jeszcze urzędujący burmistrz wyciągnie wnioski z zeszłorocznej czerwonej kartki pokazanej władzy przez obywateli i w tym roku nie będzie już wpadek. Komisja, o której wspomnieliśmy, z panią Jonaszko na czele, składa się z paragraf 8 punkt 2. 3 przedstawicieli burmistrza, 3 przedstawicieli wskazanych przez Radę Miasta Lubartów, 3 przedstawicieli organizacji pozarządowych. W zeszłym roku radni wybrali do komisji 3 radnych. Komisję zgłosiły 3 osoby i burmistrz zgłosił 3 osoby, w tym słynną Jonaszko. O jej sławie mówiliśmy w zeszłym roku. Przypomnijmy niektóre jej wypowiedzi oraz zapisy zeszłorocznego protokołu owej komisji.
Zapewne seniorzy są ciekawi, czym aż tak mocno narazili się członkom komisji. Przejdźmy zatem do protokołu.
W omawianym projekcie komisja wskazała na nierespektowanie kryterium celowości i gospodarności w wydatkowaniu środków publicznych, ze względu na brak obecnie działających na terenie miasta Lubartów podmiotów, które mogłyby świadczyć usługi we wskazanym w projekcie zakresie.
Każdy z nas, kto usłyszy ową argumentację, zauważy, że komisja po pierwsze nie zapoznała się z projektem, a po drugie postąpiła wbrew prawu, a dokładnie regulaminowi. Nasza redakcja, inaczej niż jak się wydaje członkowie komisji, dotarła do całego projektu Marcina Pankowskiego. Okazuje się, że do projektu Pankowski dołączył zarówno ofertę siłowni Koloseum na zajęcia dla seniorów, jak i rehabilitanta. Co więcej, zarówno osoby, które miały prowadzić zajęcia z seniorami na siłowni, jak i rehabilitant załączyli dokumenty potwierdzające ich uprawnienia do prowadzenia takiej działalności. Co więcej, z tego samego powodu, jak w przypadku seniorów, komisja skreśliła projekt Jacka Wasaka, który przewidywał zajęcia na siłowni dla osób poniżej 55 roku życia.
To także ani Adamczyk, ani Gus, ani Jonaszko, ani Kuszner, ani Raczyński, ani Siwek, jak i Stępiński i Turowski nie poparli projektu. Dotarliśmy do pisma skierowanego do Wasaka, w którym czytamy.
Projekt w ocenie komisji nie respektuje kryterium celowości i gospodarności w wydatkowaniu środków publicznych ze względu na brak obecnie działających na terenie miasta Lubartów podmiotów, które mogłyby świadczyć usługi we wskazanym projekcie zakresie.
Tym razem argumentację z protokołu powtórzył Paśnik. Wskazać należy, że Wasak, tak jak Pankowski, przedłożyli ofertę siłowni Koloseum, w której czytamy.
Przedkładam ofertę na zapytanie ofertowe. Całkowity koszt wskazanych przez Pana w zapytaniu usług wynosi 78 tysięcy złotych. Oferta uwzględnia całość zajęć opisanych w zapytaniu. Zaznaczam także, że dysponuję wszystkimi urządzeniami wskazanymi w zapytaniu ofertowym. Ponadto dysponuję także sauną. Do oferty załączam kopię uprawnień do przeprowadzenia zajęć określonych w zapytaniu ofertowym.
Czytamy w ofercie. Jak zatem widać, zarówno projekt dla seniorów Pankowskiego, jak i dla nieco młodszych Wasaka powinny być poddane pod głosowanie i to obywatele, a nie decyzje, które zapadły w gabinecie ratusza, powinny decydować. Dlaczego zatem komisja usunęła projekt Pankowskiego i Wasaka? Odpowiedź odnajdziemy w ostatnim wydaniu gazety Wspólnota Lubartowska. W artykule Marcina Kusyka pod tytułem Do głosowania w budżecie obywatelskim zostało 6 projektów. Wszystkie popierane przez spółdzielnię mieszkaniową odpadły. Na szczerość zdobyła się przewodnicząca komisji Daria Jonaszko.
Kierowaliśmy się tym, że nie powinno się odbierać klientów siłowniom, które mają już w mieście ustaloną renomę, a darmowy karnet mógłby skusić wiele osób i odebrać klientów innym salom.
Uzasadnia decyzję komisji jej przewodnicząca. Co ciekawe, ani w protokole, ani w piśmie podpisanym przez Paśnika nie ma nawet najmniejszej wzmianki o uzasadnieniu, jakie ujawniała Jonaszko. Może oznaczać to, że zarówno protokół, jak i pisma, jakie trafiły do wnioskodawców, zawierają nieprawdziwe uzasadnienie.
Pamiętając tego typu ciekawostki z działania komisji, ktoś, kto jeszcze obiecywał sobie jakąkolwiek zmianę, liczył, że pewnie po zeszłorocznych błędach tym razem powstanie nowe ciało zgodnie z regulaminem, a Paśnik nie popełni błędu, powołując takie osoby jak Jonaszko do komisji. Zaczęło się obiecująco. Zgodnie z regulaminem rozpoczęła się procedura zgłaszania kandydatów do komisji. 26 maja w organie samorządowym na stronie 10 ukazuje się ogłoszenie wskazujące, że na podstawie regulaminu organizacje pozarządowe mogły zgłaszać 3 osoby. I tak też uczyniły. Wszyscy czekali, aż swoich przedstawicieli zgłosi teraz Rada Miasta i burmistrz. Okazało się jednak, że dzieje się coś zadziwiającego. Zarządzeniem z 14 lipca Paśnik odwołuje ze składu komisji 3 osoby, które zasiadały w komisji opiniującej zeszłoroczne projekty, a reprezentowały organizacje pozarządowe. W ich miejsce powołane zostają 3 nowe osoby zgłoszone w tym roku. Co ciekawe, losowanie odbywa się w maju, zaś decyzja o odwołaniu zapada półtora miesiąca później. Ze składu komisji Paśnik odwołuje jeszcze Radosława Stępińskiego.
Paśnik nie odwołuje słynnej Jonaszko, nie odwołuje także radnych wskazanych przez Radę Miasta. Oznacza to, że część komisji jest wybierana zgodnie z regulaminem, inni pozostają w komisji. O przyczynę takiego postępowania postanowiliśmy dopytać jeszcze urzędującego burmistrza. Po kontakcie telefonicznym zostaliśmy odesłani na drogę mailową, w wyniku czego otrzymaliśmy od burmistrza następujące odpowiedzi. Dlaczego w Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego dokonano tylko częściowych zmian?
Komisja została powołana zgodnie z paragrafem 8 załącznika do uchwały nr 27 202 2021 Rady Miasta Lubartów z dnia 29 stycznia 2021 roku w sprawie budżetu obywatelskiego.
Czy zgodnie z regulaminem powinien pan zarządzić nabór 3 osób z organizacji pozarządowych do wspomnianej komisji?
Zgodnie z paragrafem 8 ustępem 2 punktem 3 załącznika do uchwały nr 27 202 2021 Rady Miasta Lubartów z dnia 29 stycznia 2021 roku w sprawie budżetu obywatelskiego w skład komisji wchodzi trzech przedstawicieli organizacji pozarządowych, o których mowa w artykule 3 ustępie 2 i 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i wolontariacie wybranym w drodze losowania spośród kandydatów zgłoszonych przez działające na terenie miasta organizacje pozarządowe. Zgłosiło się więcej niż trzech kandydatów, w związku z czym przeprowadzono losowanie, podczas którego była obecna telewizja spółdzielcza.
Dlaczego wymieniane są osoby z organizacji pozarządowych, a nie doszło do wyboru nowych osób z Rady Miasta?
Zgodnie z paragrafem 8 ustępem 2 punktem 2 załącznika do uchwały nr 27 202 2021 Rady Miasta Lubartów z dnia 29 stycznia 2021 roku w sprawie budżetu obywatelskiego burmistrza w skład komisji wchodzi trzech przedstawicieli wskazanych przez Radę Miasta Lubartów. Przedstawiciele wskazani w ubiegłym roku przez Radę Miasta nie złożyli rezygnacji.
Dlaczego nie odwołał pan ze składu Darii Jonaszko?
Zgodnie z paragrafem 8 ustępem 2 punktem 1 załącznika do uchwały nr 27 202 2021 Rady Miasta Lubartów z dnia 29 stycznia 2021 roku w sprawie budżetu obywatelskiego w skład komisji wchodzi trzech przedstawicieli burmistrza. Pani Daria Jonaszko jest jednym z moich przedstawicieli. Pracowała w komisji w ubiegłym roku, posiada odpowiednią wiedzę i doświadczenie do pracy w komisji. Dokonywane są pewne działania wokół budżetu obywatelskiego, ale po co w zasadzie to jest robione?
Jeżeli patrzylibyśmy na regulamin i przyjęli pewien tok rozumowania, postaralibyśmy się zrozumieć to, co się dzieje w ratuszu, no to można by było powiedzieć, no zeszłoroczny budżet się odbył, odbyło się głosowanie, radni zostali zgłoszeni do zeszłorocznego budżetu, komisje Komisje, nie komisje, tylko stowarzyszenia, czyli organizacje pozarządowe pozgłaszały swoich kandydatów do zeszłorocznego budżetu. No i w zeszłym roku również burmistrz zgłosił osoby ze swojej strony do tej komisji weryfikacyjnej. No i skończył się budżet zeszłoroczny. Klęską, jak pamiętamy, nie udał się. Okazało się, że to była totalna klapa, że ten, który obiecywał, że za jego kadencji nie będzie wygaszany, no jednak okazało się, że to za jego kadencji nie było nic realizowane, inaczej nic nie zostało wybrane przez mieszkańców, bo nie odbyło się głosowanie, znaczy głosowanie się odbyło, ale okazało się, że jest nieważne. Tak była niska frekwencja i tak ludzie pokazali swoją frekwencją, że nie zgadzają na to, co się dzieje w ratuszu. Dali nie żółtą, a czerwoną kartkę. No to skoro tak byśmy rozumowali i tak mi się wydawało, że to jest rozumowane, no to w tym roku widzieliśmy wszyscy, że dwukrotnie odbyły się nabory do tej komisji, jeżeli chodzi o organizacje pozarządowe. Czyli można domniemywać, że ktoś uznał, że kadencja, czyli czas, w którym przedstawiciele organizacji pozarządowych zasiadali w tym gremium, minął. No więc i w organie samorządowym, i gdzieś tam na stronach Urzędu Miasta umieszczone zostało ogłoszenie, żeby organizacje pozarządowe zgłaszały swoich przedstawicieli. No i zgłosiły. Zgłosiły tych przedstawicieli, więc no skoro trzech przedstawicieli ma wchodzić zgodnie z regulaminem z organizacji pozarządowych, trzech z Rady Miasta i trzech z burmistrza, no to teraz należałoby się spodziewać, że Rada Miasta wybierze osoby na budżet obywatelski 2022 z radnych. I to samo zrobi burmistrz. No, wskaże osoby do tej komisji i je powoła. Tymczasem okazuje się, że tak. Ogłoszenia o naborze w ramach organizacji pozarządowych odbywały się w maju i w maju zgłaszały organizacje pozarządowe, podczas kiedy, no, patrząc na to, co się dalej dzieje, osoby, które tam zasiadały, w tym czasie nie zostały odwołane, więc tak, zostały wybrane już nowe, podczas kiedy patrząc na to, co się dalej wydarzyło, o czym za chwilę, stare nie zostały odwołane z tego, ani skończyła im się, jak rozumiem, kadencja, bo 14 lipca ukazuje się zarządzenie burmistrza, który swoim zarządzeniem usuwa trzy osoby z zeszłego roku z organizacji pozarządowych i wprowadza nowe osoby z organizacji pozarządowych, gdzie odbyło się nie dość, że zgłaszanie, to jeszcze później losowanie, bo zgłosiło się, z tego co pamiętam, 12 osób i z 12 zostały wybrane 3. Ale burmistrz robi jeszcze jedną rzecz. Nie przedkłada Radzie projektu uchwały, żeby Rada wybrała radnych, tylko okazuje się, że ci radni, którzy byli w zeszłym roku, nie są odwoływani z tej komisji, czyli funkcjonują dalej, czyli pani Bednarski, pani Kuszner i pan Siwek i w tym roku dalej będą zasiadać w tym gremium. No to cholercia. Z jednej strony organizacje pozarządowe mają wybierać nowych, są Nowe osoby proponowane, z drugiej strony zostają ci sami radni i burmistrz odwołuje tylko jedną osobę z osób, które były z Urzędu Miasta, czyli za pana Stępińskiego, z tego co pamiętam, wchodzi pan Polichańczuk. No to co to jest? To jest jakiś galimatias. Podejrzewam, i to są moje podejrzenia, że w Urzędzie Miasta jest taki bałagan, że ktoś być może zaczął doczytywać ten regulamin i wpadli na pomysł, słuchajcie, a myśmy tu rozpoczęli, no bo każdy rozsądnie myślący. I ja jako radny w chwili, kiedy głosowałem nad zmianami w tym budżecie obywatelskim, no wyobrażałem sobie to, że będzie tak się to odbywało, że każdego roku inne gremium będzie wybierane. No i rozmawiałem z radnymi, którzy między innymi przygotowywali ten regulamin i oni też tak to rozumieli. Natomiast w Urzędzie Miasta najwidoczniej ktoś doszedł do wniosku, <gasps> o cholercia, chyba pośpieszyliśmy się z organizacjami pozarządowymi, bo nie ma wpisanego kadencji, nie ma wpisanego czasu okresu, kiedy oni mają w tym zasiadać, więc nie musimy. Więc powołano starych radnych z powrotem. To znaczy nie odwołano ich nawet. Mało tego, nie odwołano również osoby, które wskazywać miał burmistrz. No ale to nie jest ciało, które jest uzależnione od burmistrza. Burmistrz ma swój własny zespół składający się z co najmniej 5 osób, zupełnie odmienny zespół, a nie komisję. I tam burmistrz może sobie dzielić i rządzić, natomiast to jest organ, który miał być powoływany z czynnika społecznego. Więc nie może tak być, że pan burmistrz sobie wyda zarządzenie albo nie wyda zarządzenia i będzie robił, co będzie chciał. No nie. Niech nie wchodzi w buty, w kompetencje zupełnie innych organów. No i pan pyta, po co to jest robione. Ja podejrzewam, że to jest po to robione, że ci radni się już sprawdzili w zeszłym roku, bo przecież nie dopuścili do głosowania nad projektami, które zostały zgłoszone i były powiązane ze spółdzielnią mieszkaniową. Tak samo a przedstawiciele stowarzyszeń co zrobili? No przedstawiciele stowarzyszeń się wstrzymali. Więc być może zależy na tym, żeby po prostu była jednomyślność, żeby to, co jest krytykowane, gdzie się mówi, ach, tam żądają w tym PiSie, oni są podli, oni zmuszają wszystkich, żeby było jednomyślność, żeby były przygotowywane pytania na spotkaniach, żeby wszyscy mówili jak jeden mąż, no to widzimy, co się dzieje w lubartowskim ratuszu. No i moje przypuszczenie są takie, że jest to robione po to właśnie, żeby uwalić w tym roku znowu trzy projekty, które zostały przygotowane. Jeden przez Marcina Pankowskiego, drugi przez Jacka Wasaka, no i trzeci przez pana Mikołajczaka. Także to o to chodzi, żeby nie widzę tutaj żadnych jakichś kwestii. Natomiast no, będzie to trudne. No bo jeżeli w zeszłym roku w uzasadnieniu z protokołu wynikała rzecz taka, że dlatego uwalono te projekty, że nie było takiej siłowni, no to taka siłownia działa już od ponad pół roku, jest miejsce, więc zastanawiam się, jakie argumenty teraz będą przytoczone, żeby uwalić to w tym roku i usunąć. No bo tak, chyba że szczera była pani Jonaszko, no to jest w ogóle absurd. Proszę zwrócić uwagę, zostawił panią Jonaszko pan Paśnik. Ciekawe, no wydaje się, patrząc jego tokiem rozumowania, że ona jest dalej przewodniczącą tego składu, no bo ja już nie wiem, czy wybieramy, czy nie wybieramy, czy przewodniczący są starymi przewodniczącymi, czy powinni być nowymi przewodniczącymi. No chaos taki, że po prostu w głowie się nie mieści. Natomiast no, ona jedno mówiły protokoły z komisji, ja przypominam, a zupełnie co innego wyłaziła do prasy i mieliła ozorem, że nie, bo to dlatego tylko nie dopuściliśmy, żeby nie odbierać klientów siłowniom, które działają na rynku. No i to, mimo wszystko, że tak skompromitowało się to ciało, to pan burmistrz poszedł w zaparte.
Wspomniał Pan o przypuszczeniach i jeżeli te przypuszczenia okażą się trafione, to czy będzie Pan wzywał do bojkotu budżetu obywatelskiego w tym roku?
Oczywiście, że tak. I rozmawialiśmy już w naszym gronie. Jeżeli ma być taki absurd, jeżeli dojdzie do tych złych rzeczy, bo ja cały czas mam taką malutki nadzieję, maluteńką, taki 1% ze 100, że jednak ktoś wyciągnie jakieś wnioski. <laughs> Natomiast no, jeżeli nie, no to będziemy wzywali otwarcie do bojkotu, bo po co w ogóle mają iść mieszkańcy, jeżeli okaże się, że dzieje się to, co w zeszłym roku, czyli ktoś robi nam na złość i odmraża sobie uszy i decyduje za mieszkańców, co jest celowe, co niecelowe, co jest wydawane no, zgodnie z, rozumiem, odrębnymi przepisami, co jest gospodarne, co jest niegospodarne. No, widzieliśmy z uzasadnienia w zeszłym roku, że ta komisja, przynajmniej słowami przewodniczącej, ona została po to, tak głosowała, żeby zadbać o interesy innych podmiotów. No jeżeli ma się wydarzyć znowu to w tym roku, no to jest naprawdę karygodne i tym powinny się zająć organy ścigania. A jeżeli będzie tak, to wygląda jak w zeszłym roku, to wezwiemy do bojkotu.
W komisji, która ma oceniać projekty obywateli, dokonywane są zmiany, odwoływani są reprezentanci, ale tylko niektórzy i to z organizacji pozarządowych. W składzie komisji pozostają radni, którzy patrząc na to, jak postąpiono z organizacjami pozarządowymi, powinni także zakończyć swój żywot w owej komisji. Dzieje się jednak inaczej i zapewne decyzje częściowo wymienionej podobać się będą tym, którzy ich nie odwołują. Kanał S. Angelika Karasek.